Jesteśmy w Kierpniu, w sołectwie, w którym dzięki Marszałkowskiej Inicjatywie Sołeckiej został wybudowany, przygotowany plac zabaw dla dzieci. Plac zabaw, na którym dzieci będą mogły się bawić, rodzice będą mogli odpoczywać. W fantastycznym miejscu, w miejscu, w którym również Ochotnicza Straż Pożarna ma miejsce swoich prób i ćwiczeń, w miejscu, w którym mamy boisko sportowe, mamy boisko do siatki plażowej, jest wiata, w którym ludzie spotykają się i mogą wspólnie spędzać czas.
Dzięki staraniu mieszkańców na czele z panią sołtys, przy wsparciu Marszałkowskiej Inicjatywy Sołeckiej, a także przy wsparciu środków powiatu prudnickiego oraz gminy Głogówek zmodernizowano, doposażono i utworzono wspaniały plac zabaw. Bardzo cieszą takie inwestycje, w których praktycznie wszystkie jednostki samorządu terytorialnego, wszystkich szczebli ze sobą współpracują, począwszy od tej największej Urzędu Marszałkowskiego przez powiat prudnicki, kończąc na gminie. No i oczywiście nie byłyby one możliwe, gdyby nie mądrość naszych lokalnych społeczności, naszych sołtysów, naszych mieszkańców wiosek. Właśnie taka współpraca daje tak piękne owoce.
Za te pieniążki z inicjatywy sołeckiej kupiliśmy taki drążek do fitness, bo chcieliśmy, żeby i dzieci miały jakąś zabawę i kobiety też żeby miały jakąś zabawę. Nasz właśnie ten Zielona Gęś znajduje się na uboczu. Jest fajnie, bo dzieci mogą się bawić, nie ma, żeby jakieś auta albo jeździły i to po prostu żeśmy tak to zrobiły. To już jest dość długo ta Zielona Gęś, już lata to mamy. No i po prostu tam żeśmy zdecydowali, że tam będzie nasze takie, jakby to powiedzieć, co można sobie odreagować, bo różne imprezy też tam mamy, dziewczyny siatkę urządzają 30+ i po prostu dożynki też tam robiliśmy 2 lata temu, no bo w tamtym roku nie szło przez tą pandemię. No ale jesteśmy zadowoleni, bo dużo pieniążków właśnie i z Funduszu Sołeckiego przeznaczyliśmy właśnie na to i jesteśmy bardzo zadowoleni z tego, że możemy korzystać z takiej pomocy.